Gdy znajduję się w powietrzu, czuję przestrzeń szerzej. Coś się otwiera w mojej wyobraźni. Po to, żeby być bardziej obecnym, lecę. Zacząłem latać w 96 roku, dokładnie w tym samym momencie, kiedy zdałem na architekturę. To był wspaniały moment, no bo tuż po maturze, piękne projekty, wielkie wizje, historia architektury, malarstwo. Pamiętam pasję nauczycieli, którzy opowiadali o nowych zadaniach. Pamiętam zajęcia z fotografii z Krzysztofem Krzempkiem, które były pełne życzliwości i oparcia do szukania i rozwijania w poczuciu bezpieczeństwa. Studia na Politechnice dały mi z jednej strony poczucie, że mogę być architektem, a z drugiej strony takie poczucie, że skoro skończyłem Politechnikę w Gdańsku, mogę robić wszystko. Jeśli ktoś idzie drogą taką jak wszyscy, to dochodzi tam, gdzie wszyscy. A jeśli ktoś ma odwagę iść swoją własną drogą, wtedy zaczyna się wyzwanie. Gdy dostałem pierwszą nagrodę World Press Photo za projekt plażowy Jeden dzień na plaży, serię zdjęć z Władysławowa. Oto z zewnątrz dostałem takie potwierdzenie, że to, co robię, jest wartościowe i ważne i że ten wysiłek ma sens. Kończąc architekturę, miałem takie poczucie, że jestem w grupie przyjaciół i że zbudowaliśmy duże wartości i relacje. I to są takie więzi, które są żywe przez całe życie. Tak jak z Maciejem Głogowskim, nasze drogi po latach znów się splotły i otworzyliśmy Galerię Sztuki Współczesnej w Gdyni. Mam takie marzenie, żeby tak na co dzień i tak często czuć taki dziecięcy zajar. Mam takie marzenie, żebyśmy po prostu byli sobą. Nazywam się Kacper Kowalski, jestem architektem, pilotem i fotografem nagradzanym na World Press Photo. Jestem z Politechniki Gdańskiej.